Dzisiaj pora na Ciebie. Podobny zestaw pytań, dlatego chciałem zacząć właśnie od początku. Twoja przygoda z piłką nożną, jak się zaczęła, kto Cię zaprowadził na pierwszy trening?
Na pierwszy trening zaprowadził mnie, a raczej ja zobaczyłem na podwórku, jak grali koledzy po prostu. Dołączyłem do nich. Tam taki mój wtedy przyjaciel Julek zaprosił mnie na treningi do Stali Szczecin, gdzie poszedłem wtedy jako bardzo młody chłopak i trenowałem tam. Potem miałem taki moment, że odpuściłem sobie piłkę na jakiś czas i potem z powrotem wróciłem i po Stali Stocznia trafiłem właśnie do Pogoni Szczecin. Więc no tak, z podwórka rozpoczęła się moja przygoda.
Ja chciałem dopytać Cię o to, co się stało, że była ta przerwa w grze w piłkę nożną. Że na chwilę skończyłeś, a potem wróciłeś.
No to był taki moment, że chyba byłem młody i nie czułem na początku takiej jakiejś turbo dużej zajawki. Nie czułem też, że dobrze mi to wtedy wychodzi, ale potem wróciłem do tego i jakby rola się trochę odwróciła, bo zaczęło mi się to bardziej podobać, zacząłem się tym bardziej jarać i chciałem to robić już do końca życia. Pokochałem to.
Było jakikolwiek inny sport poza piłką nożną? Coś, co też sprawiało Ci przyjemność?
No, było trochę tego, bo generalnie dużo jeździłem na desce takiej do skateboardu. To było moje, znaczy nie wiem, czy to sportem można nazwać, ale takie hobby na pewno. To dużo tego na pewno robiłem, dużo jeździłem na desce i trochę grałem w koszykówkę, a tak to poza tym to tylko piłka.
Mhm. Ale to nigdy nie myślałeś o tym, żeby na desce jeździć, nie wiem, jakoś profesjonalnie albo spróbować się w jakiejś rywalizacji takiej poważnej?
No tutaj w Polsce myślę, że ta deska nie jest tak mocno rozwinięta jak piłka nożna, więc trzymałem to trochę jako takie poboczne hobby i w sezonie grałem w piłkę, a poza sezonem jeździłem trochę na desce.
Mhm. Dobra, pozostajmy przy piłce nożnej. Twój idol z dzieciństwa, ktoś, na kim się wzorowałeś?
No to moim idolem to na pewno jest Messi, niezmiernie od kiedy zacząłem grać do dzisiaj nim jest. No tak, taką...
Czyli tutaj z Kacprem podzielacie idola.
A on też tak mówi, a to zgapia, to zgapia.
Tak. <laughs>
No. Ale to ja z nim mam też ciekawą przygodę, mało osób w to wierzy, ale ja generalnie urodziłem się prawonożny, ale Jak byłem mały i zobaczyłem pierwszy raz Messiego, jak gra, to trochę oszalałem na jego punkcie, na sposób, w jaki prowadzi piłkę, tą lewą nogę jego i zacząłem sam szlifować po prostu te skille w lewej nodze i tak mi zostało, że teraz częściej używam właśnie lewą nogę niż prawą, więc to też jest ciekawe, więc gdyby tak naprawdę nie on i jego gra, to nie miałbym lewej nogi, można tak powiedzieć.
Mhm. Mhm. W związku z tym, że Messi to też FC Barcelona jakoś bliska tobie?
No najbliższa. <laughs> No.
Nie udało.
Drogą dedukcji, ale...
Tak, <laughs> siłą rzeczy. Pytaliśmy też o to Kacpra, więc muszę i ciebie, bo to jest taka dziś stałe pytanie w tej serii. Jakbyś miał zabrać jedną umiejętność od któregoś z piłkarzy, którego cenisz, może być Messi, może być ktoś inny, i włożyć ją do swojej gry, może coś, nad czym pracujesz, co szlifujesz, coś, co chciałbyś, żeby było na wyższym poziomie. Jaka była to umiejętność?
No na pewno zabrałbym od wspomnianego już wcześniej Messiego taki przegląd pola, strzał jego, właściwe podejmowanie decyzji, no bo on to robi na najwyższym, uważam, poziomie. Jest wielu piłkarzy też, którzy podejmują bardzo dobre decyzje na boisku, ale uważam, że Messi to jest jednak fenomen.
Ta droga do GKS-u Katowice była dla ciebie tak troszkę kręta, ale ostatecznie jesteś z nami. Jakie emocje ci towarzyszyły przy podpisywaniu kontraktu, przy podejmowaniu tej decyzji o dołączeniu do naszego klubu?
To na pewno bardzo duża ekscytacja. Trochę już czułem ulgę, gdy to robiłem, bo no chciałem tutaj trafić i bardzo dobrze się czułem, kiedy widziałem pierwszy raz ten obiekt, to poczułem jakieś takie fajne uczucia z tym związane. Wyobrażałem sobie siebie tutaj na stadionie z kibicami i czułem takiego kopa po prostu, takiego kopa.
Tak. Taką pozytywną dawkę energii.
Tak, pozytywną energię.
Za tobą też pierwsze dni, tygodnie z drużyną. Jak ocenisz poziom właśnie pod kątem też treningowym czy personalnym?
No to poziom jest na pewno wysoki, przede wszystkim intensywność treningów jest bardzo duża. Dla mnie to też jest trochę inna pozycja, bo praktycznie całe życie grałem na skrzydle. Teraz występuję w roli takiej dziesiątki, czyli takiego bardziej środkowego pomocnika. Jest na pewno więcej biegania, więcej pracy w obronie, w defensywie. No i trzeba widzieć o wiele więcej na boisku, dopiero się tego uczę, ale bardzo podoba mi się nowa pozycja i <clears throat> chciałbym po prostu trenować, żeby być na niej jak najlepszy. A drużyna, no myślę, że kapitalnie nas przyjęła. No tutaj właśnie z Kasprem rozmawialiśmy, że lepszego startu nie mogliśmy sobie tak naprawdę wymarzyć, bo każdego dnia dużo osób z nami rozmawia, bardzo szybko nas, można powiedzieć, wprowadziła do tej szatni i bardzo dobrze się w niej czujemy.
Na chwilkę zejdziemy z tematu GKS-u Katowice. Jestem ciekaw tej odpowiedzi, bo domyślam się, co powiesz, ale mimo wszystko jestem ciekaw, czy faktycznie będzie tak, jak myślę. Najlepszy piłkarz, z jakim kiedykolwiek grałeś w jednej drużynie.
No to myślę, że Kamil Grosicki.
Tak jest.
No to bezapelacyjnie Kamil.
Jakbyś miał opisać właśnie też wpływ Kamila może na ciebie.
No Kamil to jest na pewno świetny kapitan, świetna osoba. W szatni bardzo dużo mi pomogła i czułem to wsparcie od niego, nawet kiedy przychodziły takie momenty, że mniej grałem, to Kamil przychodził do mnie i na przykład przed meczem powiedział, że to jest twój mecz, wejdziesz i zrobisz różnicę. I pamiętam, bo wtedy wszedłem i dałem bardzo dobrą zmianę. On mnie wtedy też bardzo pochwalił przy wszystkich po meczu, więc no naprawdę bardzo świetny kapitan. Dużo mi pomógł i na pewno jestem mu za to niezmiernie wdzięczny.
Rap. Słuchasz od dziecka, czy jak ta pasja się u ciebie rozwijała?
Generalnie słuchałem od małego dużo, dużo rapu, dużo różnych artystów, ale to jak zacząłem to robić, to obejrzałem kiedyś bitwę taką freestyle'ową WBW. Jakoś spodobało mi się to, sam zacząłem próbować, coś włączałem, jakieś bity i sam zacząłem próbować coś wyrzeźbić z tego. No a potem przerodziło się po prostu w robienie jakichś piosenek. Dla mnie to jest fajna forma takiej ekspresji i wyrzucenia z siebie tego, co czuję, po prostu przelania tego na kartkę, nie trzymania tego w sobie. To jest taki, można powiedzieć, trochę twój własny terapeuta, bo piszesz o tym, co czujesz, co masz w głowie i to na pewno mi w jakiś sposób dużo, dużo pomaga. Teraz oczywiście jest bardzo mało czasu, żeby to robić, ale w każdym gdzieś tam wolnym momencie staram się jeszcze to robić, żeby po prostu głowa odpoczywała, bo lubię to i sprawia mi to bardzo dużo przyjemności.
Ja lubię rozmawiać z ludźmi, którzy też słuchają rapu, bo sam jestem od dziecka gdzieś w tym świecie żyję, dlatego twoje top 5 artystów rapowych, hip-hopowych. Ze świata, z Polski możesz połączyć.
O kurczę, to jest bardzo ciężkie.
Chciałem powiedzieć top 3, ale mówię, dobra, nie no, dam mu troszeczkę większy zakres, dam mu te top 5.
To jest bardzo ciężkie pytanie, bo ja naprawdę słucham wszystkiego i jest...
Może wiesz, nawet tacy, którzy się tam przewijają u ciebie najczęściej, może też ktoś, kto cię najbardziej inspirował na tym etapie.
Myślę, że najbardziej inspirował mnie Oskar z Z takiego, jakby to powiedzieć, Oskar z Problemu.
Mhm.
O, jest Problem, to jest taki, to nazwa zespołu Problem, tam jest Steez i Oskar.
Tak jest. Mhm.
To myślę, że Oskar jako raper bardzo mnie inspirował. Na pewno Quebonafide.
Mhm.
To dużo, dużo go słuchałem. Taco Hemingway uważam, że lirycznie to jest, tak jak Oskar, jeden z dwóch najlepszych raperów tak naprawdę w Polsce. Jeszcze dwóch, tak?
No, możesz próbować, no.
To może z zagranicy rzucę, bardzo dużo słuchałem Mac Millera.
Mhm. Świętej pamięci niestety.
Z świętej pamięci niestety. I ostatnią taką osobę, kogo tu mogę wrzucić? Kogo tutaj mogę wrzucić? No nie wiem, nie wiem. Mogę rzucić Paktofonikę, bo też słuchałem.
O. Tutaj też takie śląskie klimaty.
Tak, tak.
I to też jest ciekawe, bo już widziałem gdzieś, jak pierwszy raz wrzuciliśmy informację o tym, że jesteś piłkarzem GKS-u, to się pojawiały takie komentarze, ale jestem ciekawy, jak na to reagujesz, gdy ktoś porównuje cię do Kevina De Bruyne.
<laughs> No, z wyglądu okej, <laughs> mogą mnie tak. <laughs> Nie no, Zgredek się ze mnie śmieje jeszcze. Nie no, z wyglądu co mogę powiedzieć? No, na pewno tam jest jakieś podobieństwo.
<laughs>
<laughs> Życzę sobie, żeby to było też, że tak powiem, żeby ludzie mnie porównywali z tego, że na boisku wyglądam podobnie, bo te jego podania są na pewno niesamowite. O.
Ale pojawiały się wcześniej takie głosy, czy to teraz tak nagle?
No, wcześniej się coś tam pojawiało, ale na pewno nie w takiej skali.
Mhm. No, zrobimy sobie time-outa, zrobimy.
O, za time outa zrobimy. Są chłopaki.
Materiał już poszedł, ale to dzisiaj masz szansę się odgryźć.
Tak, widziałem. Oglądałem. Nie, no nie mam za co się odgryźć. Nic złego o Marcelu bym nie powiedział, wiadomo, to jest mój przyjaciel. Rozumiemy się bez słów na boisku i poza nim. Czasami mnie denerwuje, bo <laughs> łazienkę blokuje za długo na obozie, ale to taki drobny szczegół. Także jestem w stanie mu wybaczyć to.
A dzień dobry na klatce mówi?
Mówi, dzień dobry na klatce, na pasach przepuszcza <laughs> pieszych, także dobry chłopak.
A jak opowiadałeś jeszcze, że lubicie grać w gry, to powiedz mi, czy to jest zawsze pierwsza osoba, która się wykłada?
Tak. Tak, zdecydowanie. On pewnie powie, jak podejdziesz, sprawdzimy, podejdziesz do niego z kamerą, zapytasz to, on powie, że to ja jestem.
Mhm.
Prawda jest taka, że to ja zawsze go kieruję.
Okej.
Także on pierwszy się wywala, ja muszę ratować.
Okej.
Możemy to sprawdzić.
W grach czy na boisku też czasem?
Nie, na boisku to się uzupełniamy, także Tylko w grach. Jakiś?
Aha, no to ksywki, tak.
Te?
Jeszcze był temat o ksywkach wczoraj, no.
Tak, był o ksywkach. Oj, tu Marcel trochę ich ma. Myślę, że niektórym już w drużynie znany jest Kevin De Bruyne, ksywa.
Mhm.
Myślę, że nie muszę tłumaczyć, wystarczy porównać sobie zdjęcia. Ale moja ulubiona i tak jest Skolim. Myślę, że wszyscy znają tego piosenkarza. A dlaczego Skolim, to możemy podejść do Marcela się zapytać.
No to idziemy.
No to się stąd wzięło.
Co to jest Skolim? Znasz tego piosenkarza?
Nie.
Jak nie?
Piosenkarz to był Krzysztof Krawczyk. To po pierwsze.
<laughs> Dlatego.
To jest Skolim.
Jest Skolim.
Tutaj wczoraj się dowiedzieliśmy od Kapiego, że gracie. To kto się pierwszy wykłada zawsze?
No to... Że wykłada, że kończy, tak?
No.
Nie no to ja. On to do późna lubi pograć.
<laughs>
O, nie, nie o to
No.
Nie, wykłada.
chodzi.
A o co?
Ja.
No wykłada.
No, że przegrywasz
Chodzi o to, kto
Że
pierwszy.
pierwszy ginie na przykład w Fortnite.
przegrywa.
O.
A to zależy od gierki, no zazwyczaj to on ginie, no ja go podnoszę.
No tak. Powiedziałem do kamery, że wiem, że tak powiesz.
No ale w FIFA to nie mam podjazdu akurat z nim.
Ale lubimy razem grać, spędzać czas, także to jest najważniejsze.
Ej, nagrywasz z chłopakami dzień?
Tak.
Nie no, wczoraj był z Kacprem, dzisiaj z Marcelem.
Dzisiaj dzień z Marcelem.
Aha, okej.
Jest nowy trójkolorowy, nie?
A ja bym chciał być w duecie na przykład. Z Arkiem Jędrychem. Żebyś nas dzień nagrał.
Ale to jest materiał nowy trójkolorowy, a wy jesteście
To po Rosji.
Starzy trójkolorowi.
starzy trójkolorowi, no.
Po tym krótkim przerywniku przy okazji dowiedzieliśmy się ciekawej rzeczy, o której musisz opowiedzieć, bo się oświadczyłeś.
No tak, no. <laughs> Oświadczyłem się teraz na wakacjach w Grecji Karolinie, mojej narzeczonej. Tak, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie.
No moje...
Tutaj kamerę możesz.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie Karolinę. <laughs> No to jest pewno moje największe wsparcie. Ktoś, do kogo zawsze mogę przyjść z każdym problemem i zawsze mnie wysłucha. No, jest dla mnie... Nawet ciężko mi opisać słowami, jaką jest dla mnie osobą, bo jest dla mnie po prostu najważniejsza i cieszę się, że taką decyzję podjąłem. No i życzę nam szczęścia.
Tak jest. Trochę zmienię, bo chciałem o Kacprze porozmawiać jeszcze.
<laughs> Dobrze, o Kapim.
<laughs> Bo wczoraj powiedziałeś, że zaczęliście się kumać, jak on wrócił z wypożyczenia z Górnika Łęczna. Wy się wcześniej nie znaliście, a wy się poznaliście?
Znaliśmy się, ale nie kumaliśmy się, tak można powiedzieć, w ten sposób, że byliśmy, ale nie rozmawialiśmy z taką częstotliwością po prostu, jak wtedy, kiedy wrócił.
Okej. Okej, rozumiem.
Tak, wrócił z tej Łęcznej, ja byłem w tej Łęcznej, od razu zacząłem go pytać, jak tam było. No i złapaliśmy po prostu lepszy kontakt wtedy.
Mhm.
Potem już w pokojach razem i gołąbki takie.
I tak już zostało.
No.
<laughs> I tak już zostało.
I razem do Katowic. O.
<laughs> Czyli ta historia ma kontynuację. To jest bardzo fajne.
<laughs> To be continued.
Tak jest.
<laughs>
Miałeś okazję już zobaczyć Katowice, czy jeszcze nie było szansy na to, żeby odkryć nowe miasto?
Jeszcze nie było takiej okazji, żeby dużo zobaczyć. To zabrzmi śmiesznie, ale widziałem tylko Silesię, <laughs> Galerianka. Byłem kupić maszynki na obóz do golenia, ale tak, klasyczek.
Klasyka, no.
A więc tak jeszcze dużo nie widziałem tak naprawdę, ale wszystko przede mną. A więc drodzy kibice, zapraszam Was serdecznie na stadion i mam nadzieję, że Wasz doping nas na pewno poniesie do zwycięstwa i razem będziemy walczyć o najwyższe cele.